Cześć, Tomek z tej strony, od kelnera do milionera kropka p l. Witam Was serdecznie z francuskich Alp, a dokładnie jesteśmy zaraz niedaleko szczytu Mont Blanc, Chamonix Mont Blanc i dzisiaj chciałbym z Wami porozmawiać o umieraniu za życia, ponieważ wiem, jak bardzo wiele osób jeszcze za życia umiera i myślę, że komuś ten film może życie uratować, także warto zostać do końca. Tam gdzieś w tle widać Mont Blanc, najwyższy szczyt francuskich Alp, czy w ogóle Alp, nie jestem pewien. I dzisiaj chciałbym przytoczyć Wam fajną historię, która mi się przypomniała, jak jeszcze byłem kelnerem. Otóż jechałem sobie wtedy w góry w Krakowie o szóstej rano wyjątkowo tramwajem, normalnie nie jeździłem tak wcześnie tramwajem i pamiętam, że zobaczyłem wtedy smutnych ludzi o szóstej rano w tramwaju, którzy starsi, młodsi, nieważne, ale w ich oczach była śmierć. Oni jechali do jakiejś pracy, której nie lubili i oni za życia już umarli. I ja byłem wtedy na takim etapie życia, niekoniecznie jeszcze odniosłem jakiś wielki sukces, byłem po prostu kelnerem w Krakowie, uciekłem z małego miasta, żeby nie pracować w fabryce, ale pamiętam, że widząc twarze tych osób, dotarło do mnie, że ja tak nie chcę. Mimo wszystko już pracowałem w kolorowym świecie, w jakimś lepszym niż fabryka, ale mimo wszystko wiedziałem, że ja nie chcę spędzić życia tak, żeby kiedyś jechać tym tramwajem i być osobą po prostu smutną, tak? Która umarła za życia w wieku dwudziestu, trzydziestu, czterdziestu lat. I warto sobie uświadomić, że życie mamy jedno, tak? Czy chcemy być takimi osobami, które będą jechać tym tramwajem do pracy czy samochodem i które będą wiedziały, że już umarły. I to tak bardzo dużo ludzi ma, tak, tak, ma takie spojrzenie, jeżeli chodzi właśnie o y, swoje życie. I chciałbym wam w, w tym filmie, z tymi fajnymi widokami, tak, góry francuskie Alpy, pokazać wam, że żyje się raz, tak? Żebyście próbowali, żebyście nie byli takimi osobami, które przeżyją swoje życie tak, jak jesteście młodzi, to się wydaje, że mamy nieograniczoną ilość czasu. Często chodzimy do tej pracy, której nie lubimy, robimy rzeczy, których nie chcemy. Potem się okazuje, że jest już za późno. Ja pamiętam, pracując w restauracji, mimo że nie był to wielki sukces, czułem, że powoli odzyskuję to moje życie. I minęło wiele lat, y, otworzyłem swój biznes, była sprzedaż na Amazonie, własna firma, odszedłem z etatu, tak, zarobiłem jakieś większe pieniądze, przeżyłem wiele przygód, wiele błędów, tak, y, wiele związków mi nie wyszło, wiele imprez, dużo różnych głupich rzeczy. Z czasem oczywiście doszedłem do jakiegoś tam y, rozwoju umysłowego, tak po trzydziestce, że jestem w stanie powiedzieć, że zmądrzałem, ale chodzi o to, że próbowałem wielu rzeczy, wiele rzeczy mi nie wyszło, wiele różnego rodzaju przygód skończyło się dobrze bądź źle, ale chodzi o to, że dzisiaj, gdybym umierał, to bym umierał z uśmiechem, tak? Wiedziałbym, że jest dobrze, Że spróbowałem, że jakiś tam mały sukces odniosłem, że zarobiłem swoje, przeżyłem swoje, zwiedziłem swoje i dzisiaj nie bałbym się umrzeć. Niestety wiem, że większość ludzi, kiedy umiera, żałuje. I chcę, żeby był to film, też oczywiście cały mój blog o tym jest na moim przykładzie, żebyście zaryzykowali, żebyście nie bali się spróbować czegoś więcej w życiu, popełnić tych porażek, zrobić, nie wiem, jak, jakąś głupotę, tak? Tak jak ja, tak mam wytatuowaną na klatce piersiowej ksywkę mojej byłej dziewczyny, z którą się rozstaliśmy i do dzisiaj się z tego cieszę, że popełniałem takie głupie błędy młodości, że robiłem różne dziwne rzeczy. To sprawia, że będę się kiedyś na starość śmiał i chcę wam pokazać, żebyście też próbowali, żebyście też robili fajne rzeczy, czasem głupie, czasem szalone, ale żebyście się nie poddawali. Tak samo z zarabianiem pieniędzy. Jeżeli gdzieś wam się nie podoba, próbujcie czegoś nowego. Nie bójcie się rzucić pracy, wyjść z jakiejś pracy, olać to, zrobić coś szalonego, spróbujcie coś innego zrobić, bo w, co, w końcu traficie na coś, co będzie sprawiało wam ogromną przyjemność, tak żebyście nie żałowali tego, co robicie teraz w życiu, bo uwierzcie mi, można naprawdę zrobić coś więcej w życiu, osiągnąć coś więcej i myślę, że to jest kwestia wiary, tak, że jak to jak z religią, że jeżeli wierzycie, że coś się spełni, jakieś ciekawe życie i tak dalej, to to się spełnia. Wystarczy tylko ślepo próbować, ślepo podążać do tego, żeby to się właśnie udało. I chcę, żeby te dzisiejsze widoki pokazały wam, że po prostu da się osiągać więcej, jeżeli tylko się odważycie próbować, bo kiedyś i tak skończycie, jak, jak będziecie mieli szczęście, jako starzy ludzie i albo się będziecie uśmiechać, albo będziecie smutni w tym tramwaju, czy gdzieś w jakimś domu starców i będziecie sobie myśleć, że kurde, nie spróbowałem, a mogłem i teraz już jest za późno. Niech nie będzie za późno. Próbujcie, róbcie głupoty, odważcie się, podróżujcie, zarabiajcie pieniądze, próbujcie różnych prac, otwórzcie swoją firmę, bo i tak wasze życie minie, a tak to może będziecie się kiedyś jako staruszkowie uśmiechać. Także pozdrawiam was serdecznie z francuskich Alp. Za mną najwyższy szczyt Mont Blanc. Dzięki, do zobaczenia, cześć.